Yo, siemanko, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie powrócimy do Driving Empire. No, chwilę nie było, około 2 tygodni pewnie nie było filmu. A teraz sobie powrócimy, ponieważ jest w końcu Renault. Chyba wcześniej było Renault, ale jest w końcu Renault Twizy. A jeszcze widzicie w prawym górnym rogu moją jakby postać anime, która ma tak niby jako kamerkę robić. No a więc, dobra. Tylko nie zwracajcie uwagi, czemu w ogóle jakby twarzy nie miał ust. No dobra. Lecimy sobie tutaj, chłopie, jakie dźwięki są. O ja cię kręcę, to ja muszę sobie tutaj wyłączyć, dobra. Tutaj był ten kodzik. Poczekajcie. P 2026. I dostajemy za to darmowe Renault Twizy. Okej. Okej, to jest fajne, to jest... A jeszcze sprawdzę, czy jest jakaś kolekcja fajna Renault Twizy. Zaczytano ogólnie, czy są jakieś fajne renóweczki nowe, no wiecie, no. Jak to jest? Nowa mamy Nissana? No nie. Czy, aha, makaron dopierdzieli, chłopie. 50? Chyba tak. Mamy. A nie, w Renault było zawsze, nie wiem, o co mi chodzi. No popatrzcie, Renault. No to mam wszystkie. I te, co nie jest do tego, i te Twizy teraz. No nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co mi chodziło z tym. Dobra. Lecimy sobie. Nie zwracajcie na to uwagi, po prostu tu mi pomaga krajem miniaturki. Dobra, nie wiem, co to jest. Skorzystaj z czatu głosowego. OMG! Ty, bo ja nie mam zwykłego czatu. Ja nie mam zwykłego, tylko tego. Da, walić to. Pierdzielić, tak nic na tym nie pisałem. Nie. Oprócz wyzywania Kidosów Rivals. Znaczy nie wyzywałem ich. No. Dobra. W sumie w sprawie gram. Dobra. Lecimy z testowaniem Renault Twizy. A wy pamiętajcie jeszcze kliknąć łapeczkę w górę. To może w przyszłości będzie faktycznie moja kamerka, a nie jakiś tam ludek. Dobra. Szukam tego Renault Twizy. Czy to jest to samo co ten Citroen? Tak. Nie, nie. <gasps> Chłopie, to nie jest jak Citroen! Widzieliście takiego kiedyś pyrtka 130 na godzinę jedzie? Ej, u mnie w mieście jest taki typek, który tak jeździ właśnie takim Renault Twizy. Nie mogę wam powiedzieć, jak on się nazywa, ale on normalnie na TikToku jest. 180 na godzinę. Jo, to tamten tak nie wyciąga, tamten 50 raptem pewnie. Dobra.
Hamujemy, ale się rozpędził, chłopie, pałacz busa wyprzedzamy. Ten bus to jakiś pijany jest. Nie wiem, co tak go trzepie, w sumie mną też. Nie, to takie czułe jest to, że raz klikniesz i to chłopie ci już tak nie wali dziwnie. Strasznie czułe w porównaniu do jakiejś Forzy czy Need for Speeda pewnie. Dobra. No ale to jest Roblox, nie? Tu są inne prawa fizyki i wszystkiego. Dobra, trzeba sprawdzę wam. Tak, lecimy sobie. Co? Tuningować. A, przepraszam, bo tutaj jest w remoncie tuning, to tam jest teraz. Okej. Ale fajne te Happy 2026, że zrobili to pod kodem, a nie płacić trzeba. No spoko, to jest spoko, to jest spoko. Jak ja zamykam oczy, to wy to widzicie. Jeśli tym jaram, nie? To można sobie wygląd zrobić underglow. Jakiś, ale nie mogę pomalować? Mogę. Czarny. Ten jest dobry. Ten jest dobry i czy jest wnętrze? Możemy? Jest wnętrze. I wnętrze robię takie. Czy nie? Wnętrze możemy zrobić jakieś te takie. Nie będzie takie, o. To jest fajnie. To jest fajnie wygląda. Samochodzik, wykonanie, wykonanie. Co zrobimy trochę tamtego. Chłopie, ja w to nie będę jakoś dużo inwestował, to ja to sobie zamienię na te, nie chcę tych swoich fajnych, najlepszych części. To jest z 2015 roku. Dobra. Więc no stary samochód, no już powoli stary. Ile on będzie miał? W tym roku 11 lat. Kurczę, tak chciałem powiedzieć 10. Zawsze to jest tak. Zlogowałem się. Czy to... Co się stało? O, dobra, dobra, to jest spoko, że w tym miejscu. No pojedziemy sobie na wyścig. Okej. Walić tam. Pojedziemy sobie na wyścig. O, tutaj wygląda normalnie jakieś te. Chłopie. Pomylił mi się ten! Ręczny z gazem. Czy tam ręczny z tym. No biegi mi się pomyliły, tak? Matko jedyna, nie no, idziesz do domu. Dobra, dzisiaj pewnie tak zrobię. No nie mogę, no! To chłopie jest te, jak to się nazywa? Cabrio, o. Chyba tak się to nazywało. Ha, ha, ha. A nie, dobra. Myślę, że jak klika się H, to się pipczy, ale nie wiem. Mam wyłączone dźwięki, więc nie wiem w sumie. Lecimy autostradę. Była taka pioseneczka. Dobra. Zobaczymy, jak na latające boty. Dobra, to jest soluwa. To nie ma latających botów. Dobrze, że usunęli te latające boty, nie? To jest bardzo dobrze, że tak usunęli, widzowie. Te boty latające walone.
Dobra, ostatnio co nagrywaliśmy to Winterfest. Tak jest, Winterfest nagrywaliśmy. I to było około 2 tygodni już, no, minęło szybko w sumie też. Minęło jak, nie wiem, tydzień, a nie jak dwa. No ale dobra. Lecimy. Chyba 3 będzie teraz. Tak, dzisiaj chyba... Nie, kiedy wy to oglądacie, to chyba 3 minie. Nie wiem, bo nie pamiętam już. A więc dobra. Pamiętam, przesadziłem wtedy tekst, jest naszą najjaśniejszą chyba miniaturkę w historii tego YouTube'a polskiego gamingowego z B-klasy. No. Dobra. Lecimy z tym Twizy. No, on teraz 187 niby jedzie. Było 180 chyba. Nie, to trochę lepiej jest. Ale dobra, nitro mu daje do 230. To jest mega spoko. W szczególności, kurde, że za darmo, no to jest bardzo, bardzo fajny, fajny, fajny gest na początek roku od twórców. W minutę przyjechać, no to taki średni, no ogólnie to chociaż 40 sekund McLarenem Spider? Co ja robiłem tym McLarenem Spiderem? Nie pamiętam. A robiliśmy chyba challenge jakiś, że pobilmy. Nie pamiętam. Nie pamiętam, chłopie, ja mam tą. Chłopie, Driving Empire ma tyle filmów już na moim kanale. To jest najwięcej filmów z serii, no to właśnie z Driving Empire jest najwięcej filmów, no to ciężko zapamiętać. No szkoda, że to... Ale to jest w remoncie chyba następny update. Jak będzie, jak wyremontują. Nie wiem, jak jest następny. 10 nowych samochodów. O, popatrzę, tutaj jest coś, fajna info. 10 nowych pojazdów pojawi się w Driving Empire w następny piątek, obejmując wiele ulubionych marek fanów, czyli będą nowe marki. No przynajmniej z tego wynika, że minimum jedna będzie nowa. Pamiętacie, jak ostatnio było plus 10 nowych samochodów? No to był Citroen, dodali Citroena, nie? I coś tam jeszcze. No może teraz ten se zrobią. Bo oni licencję muszą zdobywać, bo tutaj widzicie, to jest normalnie taki sam, bo na przykład Fix It Up, Renault to by się nazywało Relaut, albo jakiś Renault, albo jakiś, nie wiem, Nelurt, nie? A tutaj jest prawdziwa marka. Wpiszemy, jak skopiujemy z Driving Empire, to nam wpisuje prawdziwy samochód, a nie jakiś podrobiony. Nie, no to... Czyli trzeba mieć licencję. Dobra. Możemy sobie tutaj... Zestaw tuningowy oczywiście fajnie. To jest mało gram w Driving Empire, bo tam niektóre update'y pomijam, bo to takie głupie prace dodali.
O, to był chyba ostatni jakiś update. Dobra, teraz nic robię, tylko gadam w sumie, więc to jest bezsensowne. <clears throat> Za tydzień dopiero tam będzie update. To za tydzień może będzie następny odcinek z Driving Empire. Na razie lecimy sobie na jeszcze jeden wyścig. Tym razem taka bardziej jakby rozwinięta mapka, jedno okrążenie, takie coś. Może być, może być, może być. Najwięcej, ej, tutaj chyba tylko raz, jeżeli tym darmowym. No to też jest darmowe. Najszybszy samochód darmowy, jaki mam, to Nissan ten GTR. No ja nie mogę, latający bot. Nie myślałem, że ogólnie je usunęli, a czasem jest, czasem nie ma. I znów będzie latający bot. Bez latania on przecież ze mną wygra. Chyba że naprawili te boty. Nie naprawili, dalej się bugują. On zaraz będzie latał. Nie, on nie latał, chłopie. No popatrz, co on robi. Patrz, on... Patrz, jak on jedzie dziwnie. Ale tak, on nie skręca. I te kółka mu nie skręcają, a on się przesuwa. To jest zbagowane w ciul. Do dupy. No. A więc dobra. Teraz poluję, może czy mi podać jakąś fajną gierkę. Poluję na fajną gierkę, nawet w miarę tanią na Steama. Budżet 90, no dobra, 95 zł dostałem karty podarunkowej na urodziny, bo miałem 7. No i dobra. Walić to. Coś miałem powiedzieć, coś miałem powiedzieć. A, robimy nową rzecz, że pod koniec odcinka, no może nie zawsze, <laughs> będę mówił słowo dnia i kto napisze słowo dnia w komentarzach, dostanie ode mnie serduszko, jeżeli nie będzie dużo tych komentarzy, a wątpię, żeby było dużo, no to się prawdopodobnie pojawi na odcinku, więc zachęcam do pisania. A słowo dnia będzie pod koniec odcinka, a więc dobra. Lecimy, no ale też w sumie można po odcinku, co tu się dzieje, wyjaśnić, ale dobra. Jak ja wolno jadę, jak ja wolno jadę. No nic, tam przebugułem te tekstury. Jak ja wolno jadę. <clears throat> Okej. Dojedziemy, dojedziemy, dojedziemy. To co ja teraz robię, to kilkat? Chyba to się nazywało tak. Dobra. Szkoda, że nie można w Fixitapie rejestracji zmienić, tylko jakby nie było to za robuxy, czy tam kasę, czy coś tam. To wtedy by było spoko, taką rejestrację zmienić. Tutaj sobie idę. Skręcam, o ja pierdzielę, ale oprócz tego... Ja nie mogę, on tak dziwnie robi. Ale oprócz tego, to tak dobrze w sumie z tym skręcaniem. Co radzi, widzicie? Ja w ogóle nie hamuję. No i dobra, wjechałem na krawężnik, ale nie wywaliłem się. A skręciłem. Nie to co te, to i to je kurde Lego, pamiętacie, nie? To i to je Lego. To chłopie to takie gówno było, to nie umiał skręcać, to zawsze... I był jeszcze jeden taki samochód, który po prostu zawsze się wywalał gdzieś, nie? Dobra.
29 sekund to moje normy najszybszego czasu, więc no nie jest to jakiś najgorszy wynik. A więc dobra. Lecimy sobie teraz. W sumie nie wiem co. Tutaj mam 20 koła darmowe. To jest mega fajna rzecz. Możemy zmienić sobie jeszcze w tym samochodzie nic. Ej, zobaczmy. Może zrobimy jakąś kolekcję sobie. Sprawdzimy tę kolekcję. Bo oni coś tam jeszcze dodali, tego mi się nigdy nie chce. Na pewno ją naprawiono, parę tam jeden błąd naprawili i to taki kurde, że nie wiem. Właśnie na takiej drodze jednego tego paska brakuje tyle. No ale dobra. No ale to nie ma nowego Nissana. To nowy jak już to McLaren, ale też mi się wydaje, jak już to ten. Nie wiem, o co chodzi. Dobra. Aston Martin? Mój drogi Aston Martin. Nie wiem, taką w miarę tanią, w miarę tanią. Lancia wciąż droga. 700 koła, ale to za Lancia. Oj, oj, oj. Porsche też będzie wciąż drogie, McLarenki są wciula drogie. Jaguary może będą tanie. No mamy cash boosta. Ale 650 bym musiał. To nie, to tego nie robimy. 650 to nie robimy. Chevrolet, a Chevrolet ile robię przy kolekcji Chevroleta, popatrzcie. Możemy sobie kupić ten samochodzik. Prowadź. I go przetestujemy przy okazji. Dobra. Uuu, taki old school, że tak powiem. Nie będę go przemalowywał. No, niech tak zostanie. Pojedziemy sobie, ale czy to mi się wydaje, że niż ten pierdzi kółek? Twins za darmo? Wolniej jedzie? No ale dobra, to kosztowało 50 koła, no. No wydatek jest, no wydatek jest, no ale <laughs> no wiecie, no. Ej, od czasu Lego ja chyba zarobiłem z milion złotych w tej grze. Złoty, ogólnie milion kasy, nie? Zarobiłem, no patrzę, ja mam 750 koła. Ale pamiętam, jak koniec było serii, to ja ponad milion miałem. Ja chyba 1 600 000 nawet miałem. Nie? Strasznie na Lego dużo się zarabiało. Dobra, to wolno będzie. Czekać, czy Twins będzie szybciej niż Twins, czy wolniej. Czekaj, czekaj, bez pusta. Szukamy. 100, 160. Dobra, teraz już nie, teraz już nie. Dobra, więcej, więcej, więcej niż ten pierdzi kółek, chłopie. Pierdzi kółek tyle miał na tym. Tylko wolno się rozpędza. Pierdzi kółek tyle miał przy booście. Z boostem ma on 200, no tam około 250, 249, około tego pewnie ma.
Dobra. Lecimy. Możecie też oczywiście zasubskrybować kanał, bo ja myślę, że już damy radę. <laughs> 20 subskrypcji nam tylko brakuje do 1000, więc myślę, że damy radę do końca roku, w szczególności, że mamy na to około, no pomijając ten miesiąc, no to jeszcze 11 równych miesięcy, więc to jest bardzo dużo. A więc dobra. Kończymy. Raptem 8 sekund szybciej niż pierdzi kółek darmowy. No. Że się upokorzyłem niektóre samochody po tych pierdzi kółkach. Ale on, ja wiem, czy się upokorzył. No tak pół na pół. Miał ocenę 5, pewnie teraz ma 4+. No tak delikatnie się tylko upokorzył. Na publiku, bo właśnie dlatego chciałem grać ostatnio na publiku. Patrzę! Jaki fajny samochodzik. To jest chyba jakiś McLaren taki na zielono zrobiony, z oświetleniem zielonym. Mega fajnie on to zrobił. Wcił dobrze on to zrobił, no. A my takim sposobem kończymy ten odcinek. Chłopie! Ja nie mogę, ale on mi światło daje. Ja chłopie robię zdjęcie, zdążyłem. Ja nie mogę, ale on mi fajne światło dawał. Takim sposobem kończymy odcinek, a słowo odcinka, a nie dnia, nie wiem jak powiedziałem, słowo odcinka to jest Renault. Tutaj może, jeżeli nie zapomnę, to macie właśnie na ekranie, jak to się pisze. Każdy, kto tak napisze, to raczej dostanę, dostanie po prostu serduszko i na 95% będzie w następnym odcinku. A więc dobra, ja się z wami żegnam. Na razie.